<clears throat> Dzisiaj zrobimy test druciarskiego zabezpieczania metali. Przygotowałem kilka takich blaszek, które są trochę pordzewiałe, ale to nic. Zobaczymy, jak najlepiej druciarsko zabezpieczyć takie blaszki. Użyjmy do tego mojego antyrasta. Farba gruntowa Sprite'a. Farba z kolorkiem, metaliczek i Clark. Mamy też benzynkę. No i co? Przetestujemy różne warianty zabezpieczenia metali. Zaczniemy od potraktowania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć kawałków antyrastem, bo żeby wyczyścić to, co jest, tak jakbyśmy naprawiali metal. Damy teraz zadziałać rastowi. Jak widać, z koloru pomarańczowego zaczyna się robić już czarny, więc zatrzymuję i przereagowywuję z utlenionym żelazem. Dobra, poczekamy z 20 minut. Idę pozmywać. Dobra, ładnie przereagowało. <clears throat> Teraz lecimy z benzyną ekstrakcyjną. Pa, pa, pa. I zaczynamy czyścić. Grunt.
Dobra, mamy grunt. No i małej lecimy jeszcze z kolorkiem. No. Tutaj też kolorek. Na tej dużej połowie lecimy kolor gruntowy plus Clark. Zobaczymy, czy coś ma sens. Dobra. Na tej podkład kolor Clark. Dobra. Symulacja druciarskiego zaklejenia progów taśmą szarą. No. Także tak. Wszystko już mamy pomalowane, prawda? Prawda. W tym momencie wystawiam wszystkie blaszki na powietrze i będziemy spokojnie raz na parę tygodni obserwować, czy korozja zaczyna się pojawiać na której z nich. Na której najszybciej, na której najmniej. Takie druciarskie porównania. Dobra, pozdro 600.